Łocie, panie! Od tyłu mnie zaszli. No, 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 no. Cofaj się, cofaj się, cofaj się, cofaj się. I kolejne runki straciłem, psu w dupę. Ech, ja mam pecha do tych runek strasznego. To była durna śmierć. Nie wiem, jak mi to wczoraj za pierwszym wyszło tak ładnie. Jak zeskoczę, to się zabije pewnie, nie? Nie byłby to mądry pomysł. No, zjeżdżamy. Nie wiem, jak mi to za wczoraj za pierwszym tak ładnie wyszło, bo oczyściłem ten obóz bez większych problemów. A dzisiaj ewidentnie sobie nie radzę. No dobrze. Spróbujmy. Na pewno trzeba się po pierwsze pozbyć tych... Nie, no, po pierwsze trzeba zajść za te flamethrowery, bo oni ich nie mogą obrócić. I zająć się kusznikami. Dobra. Skacz, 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 skacz. Tutaj nic nie ma, ale trudno. Shit, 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 shit. Ten jeszcze jakimś podmuchem wiatru mnie tutaj nakurwia. Co to ma być? Co to za umiejętności z dupy? Dobra, przynajmniej jak już ich uderzę, to raz i wystarczy. Dobra. Nice. Buteleczkę sobie sięgnę. Ten tam się zawiesił, coś, coś tak za długo myślał. Mam wrażenie, że trochę go odcięło, miał takiego, taką chwilę, co ja tu robię w ogóle? Czy moje życie ma sens? To zabiorę. Okej. Tam jest jeszcze. Oho, idzie na zwiady. Coś go zaniepokoiło. Liczba trupów zwiększyła się. Nice. I to, co mnie zabiło ostatnio, to był ten duży, kurde, potworek tutaj. Plus on miał jeszcze towarzystwo psa. Więc dwóch ich było, więc mieli zdecydowaną przewagę.
Skubaniec ma siłę mocną. Jak walnie, to, to porządnie. Shit. No właśnie o tym mówiłem. No super, super, super. No wycofaj się, a nie się tutaj... Nie udawaj, że cię ogłuszył. O, i straciłem efekt zajebiście. Na wszystkim można utknąć na tej arenie. A, nie mam many. Co za debil. No jak? Jeśli mógł tak wypierdzielać na przykład, to byłbym wdzięczny. Nie trafiłem sobie jeszcze, cudownie. Przydałoby się, jakbym mógł go wysadzić, nie? Tylko że te beczki się pokończyły. Niestety. Gin. Jest. A wy co, udajecie, że nie słyszycie, o co chodzi? Słuchawki te takie ear, ear, earpodsy. AirPodsy? No te takie bezprzewodowe mają i nic nie słyszą. Następne. Złoty run. Dobra, dobra, złoty run, tylko że ja nie mam już czym się leczyć. Czym rzucać czarów. A nie, jeszcze mi jedna buteleczka niebieska została. Chociaż tyle. Co się świeci? Co to jest? Podnieść tego nie mogę. Zniszczyć tego też nie mogę. Nie mam pojęcia. Wiecie co, ja sobie włączę latarkę. Kupiłem ostatnio latarkę. A, ten obraz już zebrałem, okej. Jeszcze nie wiem, co się z nimi robi z kolei, ale myślę, że kiedyś to odkryjemy. Dobra, punkt łaski poproszę. Remedium wezwania zgiętego palca, czyli coś na online. Dziękuję bardzo, nie skorzystam. Mm, no dobra, no to chyba przeszedłem ten najgorszy etap. Jest tutaj punkt łaski. Tylko że jak sobie przy nim siądę, to znowu wszystkich odnowi, nie? Że będzie lipa. Ciekawe, czy tego dużego też. No nic, to powinien być bezpieczny.
Z tej strony nie otworzę. Ciekawe z której w takim razie. Pocznijmy sobie. Jest jakaś winda, mogę ją wezwać? Mogę. No dobra, jesteśmy coraz bliżej na północ, więc liczę na to, że coraz bliżej wyjścia. Ale, ej, miałem jechać na dół, halo, co jest? Czy na górę? No dobra. Wszystko mi jedno. Byleby stąd wyjść. Jakiś żuczek jest. Kulkę toczy chyba. O, to te, te yy, słojowniki. Tylko mniejsze. Ej, po, pomogłem waszemu większemu koledze. Będziecie mnie bili teraz? Mam nadzieję, że nie. Okej. Władca burz. Tam jest kolejne miejsce łaski. Coś blisko podejrzanie. Czy te słojowniki będą chciały się ze mną bić, czy zostawią mnie w spokoju? Nie wyglądają na agresywne. O, jest jeden duży, dobra. I on ewidentnie kazał im mnie atakować. Kolega, ja jestem przyjacielem słojowników. Ja mam sztamę z takim jednym dużym słojownikiem. Proszę się ode mnie odwalić. Nie chcesz, to nie. Ja w takim razie chętnie przyjmę z was runki. Ten coś tylko medytuje. Dobra. A tu panowie co? Trzech naraz, zajebiście. Ciekawe czy... O, pęknięte garnki. Ej, chyba pierwszy raz mi się udało znaleźć pęknięty garnek samodzielnie. Odłamek żyjącego słoja. Hmm. Pieróg z surowym mięsem. Ciekawe, czy ten nasz słojownik, kolega, jak go następnym razem spotkamy, wypomni nam zabijanie słojowników. Szkoda by było. Bo był bardzo sympatyczny. Lecimy. <gasps> Boss. I duży mini-boss. I miejsce łaski. Chyba nie mam się czym przejmować raczej. Żyćka mam dużo, ale oczywiście sobie je odblokuję. Ale to co, wbijamy do bossa. Ciekawe, co, co, czy to będzie już ten Godryk, czy jeszcze coś innego. Boję się trochę. Ojojoj. Znowu smok jakiś?
Mighty dragon, thou'rt a true-born heir. Lend me thy strength, O kindred. Deliver me unto greater heights.
To jest chyba ten Godryk.
Well,
Uuu, ale ma topór. I ma koronę.
the lowly tarnished,
I ma... Co, on jest ludzką stonogą?
blameless I command thee, kneel! I am the Lord of all that is golden.
Co to za monstrum? Godryk Zszywaniec. Czyli ty jesteś tym sławnym Godrykiem Gryffindorem. I potrafisz w umiejętności. No nice. Cholera. A ja nie potrafię w uniki z kolei. Shit, jak mnie jebnął. No dobra, kolega. Jakoś musimy się dogadać. O nie, nie mam many już. No dobra, ale ten święty miecz i tak niewiele mu robił. Ja ogólnie jestem noobem, jeżeli chodzi o uniki, ale akurat z nim jakoś tam sobie radzę. W tym tańcu. No, dopóki nie robię takich głupot, nie? No co jest? Nie, nie, nie. Za pierwszym to na pewno go nie zrobię. Ale jak go zbiję do połowy, to już i tak będę to uznawał za sukces.
Dobra, machasz sobie w ten sposób. Aha, okej.
Tarnished, thou art unfit even to grind.
Okay. Oj, zamknij mordę, pół życia ci zabrałem. Że nie bądź taki kozak, bo cię trampki wyprzedzą. A masz dużo nóg, więc będzie dużo trampek. Let's go again. Fajne jest to, że tej cutscenki nie trzeba za każdym razem oglądać. To jest przemyślana sprawa, dobrze. Ja nigdy się nie nauczę dobrze unikać w tej grze. Ja chyba do końca już będę tak na farcie trochę to przechodził, mam wrażenie. To trzeba mieć chuj wyczucia i cierpliwości. Czyli dwóch rzeczy, które mi absolutnie brakuje. Shit. No, te moje uniki to są fartowne zawsze. Tylko i wyłącznie. No nic, spróbujemy. Już zaszedłem tak daleko, nie będę się teraz poddawał, bo inaczej nigdy nie opuszczę tego zamku. Won. Won powiedziałem.
Don't be tarnished.
Shit. Kurde, niby bossy tak blisko siebie, a jaka różnica w ogóle w klepaniu mnie. Nienawidzę tych twoich opóźnionych ataków, kurde. I tego też nienawidzę.
Kurde, jak ja mam cię dosyć, nie? Dobra, idę stąd. Idę zbierać runy. Idę zbierać runy i wrócę tu za jakieś dziesięć punktów siły. Skubaniec. Ale są naprawdę takie bossy tutaj, że aż z przyjemnością do nich podchodzisz za każdym razem. Mam taką ochotę, że, że chce mi się z nimi bić, a ten jest irytujący. Po prostu. Ten też jakiś silniejszy niż koledzy z Pogrodna. Kuźwa, jebany chuj. Ale przynajmniej zabija swoich kolegów chyba. Do wiecznego rycerza. Ale ja już tam byłem. Ja już zabiłem tego rycerza. Bez pana. Już, już porobiony był. Już dwa wieczne więzienia. Ten taki lodowy był, tańczący, bardzo fajnie się z nim walczyło. No i ten rycerz bez pana. To już dwa więzienia takie ogarnąłem. Ogólnie Pogrodno mam w miarę ogarnięte tutaj. Wydaje mi się. Nie wiem, gdzie mogłem jeszcze nie być. Nie, nie używam, bo używałem go przez chwilę. Chodzi ci o ten taki... Czekaj, gdzie on jest? Też dużo rzeczy sprzedałem. Ale mój był dużo lepszy, jeżeli chodzi o obrażenia. Ten? A ten może to jest... Co z niego wypadło? Już nie pamiętam, co z niego wypadło. W każdym razie też mam mało...
Miecz wasala? Czekaj. A, kieł wasalnego rycerza. No to zręczności mi punktów brakuje. Brakuje mi punktu zręczności, a tutaj muszę mieć czterdzieści siły, także jeszcze sporo przede mną. A z tych, co mam i mogę założyć, to mój jest e, najlepszy. Przynajmniej mi się nim najlepiej bije. Więc no. Więc tak to wygląda.
Be proud. You were a fine warrior.
A kim ty jesteś w ogóle?
Your only mistake was your choice of master. That, well, who do we have here?
Ej, ty masz taki strój, jaki ja miałem na początku.
Tarnished, are you? Clearly not one of Godrick's lot. I am Nepheli Loux, tarnished and warrior, like you. I'm here by decree of my father. How utterly repellent this is. This grafting of Godrick's ill befits a lord. He's tainted the very winds. If you intend to challenge Godrick, I ask you call upon me. The winds run foul with his deeds. I'm certain father would permit me aid the fight.
Okej.
Apologies, but I've idled long. As fellow tarnished, we must eat down whatever road takes us to the... Apologies, as fellow tar down whatever...
Okej, tylko ciekawe, jak to się robi. Potem mogę... Tym palcem chyba się ich wzywa, nie? Już myślałem, że to się tych, tych online graczy wzywa. No ale dobra. Jakaś to opcja jest. O Jezu, a ten strzela jeszcze ogniem? Kurwa, co on z nimi porobił? Biedne ptaszki. A, nie zauważyłem cię. Wybacz. Wybacz. Dobra. A tutaj już byłem, nie? No, byłem. Byłem. Nie chce mi się z nimi walczyć. Przelecę sobie tutaj. Eee... Ten zamek z kolei też jest dość wkurzający. A tu jest tak dużo chyba wolno chodzących rycerzy, to mogę sobie z nimi powalczyć. Pozbierać trochę tych run.
Gdzie oni są? Przecież tu patrole zawsze były. Tam jest jakiś, ale... Ale jeden, a to było ich dużo, dużo więcej. Hmm. To byli tacy nierespiący się przeciwnicy? No to aż dziwne. To aż dziwne. O, tu są tylko ci bez głów właśnie. A, bo na patrolu są, dobra. sześćdziesiąt siedem runek za każdego, no trochę musiałbym ich powybijać. Co tam z nich powypadało? Bełty. Kasak mauzoleum. Hmm. Jakaś nowa zbrojka. Co to mamy? Zbroja łuskowa. Że jest dużo cholera cięższa. Zostanę przy tym, co mam. Lochy albo dungeony. No też jest to jakaś opcja. Nie chciałbym po prostu cały czas siedzieć w jednym miejscu. Tylko raczej podróżować. O, tam jest taka armia zombiaków. To, że za nich chyba nie ma dużo runek, ale... Ale poczyścić by je można. Bo jest ich tutaj dość sporo. Ile za jednego? trzydzieści sześć. No to można się wzbogacić. Są powolne, łatwo się je zabija. No witam. Ile, za, ile będzie za głowę? Ile ja tutaj nazbieram?
Aj, dałem się ugryźć. <laughs> Ale fajnie, bo one tak wydobywają z siebie tak minimum energii, żeby do mnie dobiec, a potem znowu takie są powolne. Won. Jak kosiarką. Dobra, i trzy i pół koła wleciało. Dobra, to chyba wszyscy. Przynajmniej po tej stronie plaży. Nie wiem, czy tam coś dalej było. To było takie idealne miejsce na jaskinię. To jest tak missed opportunity. Za każdym razem mam wrażenie, że tutaj jest jakieś wejście, a nie. Nic tutaj nie ma. Tam są te ośmiorniczki, ale za nie chyba nie ma nic. Za nie chyba nie ma dużo run jednak. Ale powybijać się zawsze można. Chodź. trzysta trzydzieści sześć. Ej, w sumie sporo. W sumie... Eee, tak, kilku pokonałem. Trzech chyba. Z Anastazją, z jakimś takim ziomeczkiem, co był w tym miejscu. Eee... Czemu nie mogę włączyć mapy? Aha, po prostu nie mogę włączyć nagle mapy. Eee... Z takim ziomeczkiem, co był w kanionie. Tak wyskoczył z krzaków, jak Filip z Konopi. To z nim i jeszcze przy takim ala Koloseum.
No to trochę randomowo, bo ja cały czas przed nią stałem. Więc no, ale kryt wszedł. Masz rację. Krytu wszedł. No. Bardzo możliwe, że więcej tutaj już nic nie ma. No ja długo siedziałem tutaj jednak. Starałem się całą mapkę tutaj poczyścić, zanim na ten zamek ruszyłem. Nie wiem, czy zrobiłem wszystkich bossów na tej mapie, ale na pewno starałem się być w każdej lokacji. Dobra, pięć koła prawie. No ja tu, tutaj się jeszcze cykam chodzić. Tu są chyba jeszcze za mocni przeciwnicy dla mnie, takie mam wrażenie.